Zapraszam Cię do części teoretycznej dotyczącej węglowodorów aromatycznych. O czym powiemy? Powiemy sobie o budowie i właściwości związków aromatycznych, w szczególności o benzenie. Powiemy, jak nazywać związki aromatyczne, następnie jak otrzymać benzen, jakie są jego reakcje charakterystyczne, czyli są to właśnie reakcje substytucji, ale także podamy przykłady reakcji addycji. Zaczynajmy. Po pierwsze posłuchajcie, benzen. Jest to cząsteczka, z którą się nie spotkaliście do tej pory, węglowodory aromatyczne. Nie było tego w szkole podstawowej, <clears throat> więc od czego zacząć przedstawienie tej cząsteczki benzenu? Przede wszystkim od tego, że są to, na przykładzie cząsteczki benzenu jest to 6 atomów węgla, które tworzą pierścień, ale to, co je odróżnia od cząsteczek na przykład cykloalkanów, to to, że te węgle występują w hybrydyzacji sp2. To jest najważniejsze, posłuchajcie, jakby to nam buduje całą tą strukturę. Teraz musimy sobie przypomnieć, hybrydyzacja sp2 była w alkenach. Był to kształt trygonalny, zobaczcie, kształt trygonalny. Każdy węgiel ma te trzy orbitale schybrydyzowane. I tutaj, gdy sobie popatrzymy po prawej stronie, to mamy tak węgiel. No i on tutaj jest w jednej płaszczyźnie. Z tymi węglami sąsiadami oraz z wodorem, który tutaj też nałożył się czołowo. Mamy cząsteczkę płaską. Tu widzimy te atomy węgla, które tworzą nam tą cząsteczkę z wodorami. Ale dla nas właśnie najważniejszy jest ten orbital nieshybrydyzowany. Ten tutaj różowy, każdy z atomów węgla, który jest w hybrydyzacji sp2, posiada taki orbital nieshybrydyzowany, który, zobaczcie, pada prostopadle do płaszczyzny utworzonej przez tą hybrydyzację sp2. No i teraz tak, mamy 6 atomów węgli. Każdy z tych węgli ma taki orbital nieshybrydyzowany. I teraz wiemy, że w alkenach one nałożyły się bocznie. Zostało utworzone wiązanie pi, które usztywniało nam tą cząsteczkę. Jak to się dzieje tutaj? Tutaj też jest nakładanie się tych orbitali boczne, ale uwaga, ten mój orbital, może popatrzmy na tego tu z przodu, nakłada się bocznie z sąsiadem z jednej strony, ale też z sąsiadem z drugiej strony, a więc one wszystkie nakładają się nawzajem ze sobą i dzięki temu tworzy nam się taka chmura elektronów nad cząsteczką benzenu, jak i pod cząsteczką benzenu.
bo to wynika z tego kształtu orbitalu P. I tworzy nam się, też nazywamy to wiązaniem pi, ale nazywamy to wiązaniem zdelokalizowanym pi, czyli nie utworzonym przez dwa orbitale, ale tutaj przez 6. I utworzona jest właśnie taka chmura elektronów. A więc tutaj, żeby zrozumieć cząsteczkę, budowę cząsteczki benzenu, musimy sięgnąć do hybrydyzacji bezwzględnie. Jeżeli chodzi o zapis tutaj tej cząsteczki benzenu, zobaczcie, mam 6 atomów węgla, każdy węgiel wiązaniem sigma jest połączony z wodorem. Mamy tą chmurę elektronów, którą możemy narysować w ten sposób. Ale wiemy, że tych elektronów, które tworzą to wiązanie zdelokalizowane pi, jest 6. Każdy węgiel ma taki jeden elektron. 6 elektronów matematycznie odpowiada trzem wiązaniom. Wiązaniom pi. Każde wiązanie jest tworzone przez dwa elektrony. Czyli zobaczcie, zamiast takiego pierścienia rysujemy trzy wiązania podwójne w środku. Nie ma to znaczenia, czy my narysujemy tutaj, czy zaczniemy od tej strony. Co drugi tak naprawdę nam tutaj wychodzi, nieważne gdzie zaczniemy. Wzór sumaryczny benzenu to C6H6. No i teraz zobaczcie, możemy zapisać bezwzględnie na to, gdzie są te wiązania podwójne, albo trzy wiązania podwójne, albo ten pierścień raczej wskazywany jest, aby rysować trzy wiązania podwójne. I teraz tak, ponieważ mam wiązanie pi, wprawdzie jest to zdelokalizowane wiązanie pi, nazywam go, ale jest, czyli poprzez to boczne nałożenie się orbitali, to i tym bardziej, że rysuję te wiązania podwójne, wydawać by się mogło, że węglowodory aromatyczne w swoich właściwościach przypominają węglowodory nienasycone. Jednak okazuje się, że właśnie wręcz przeciwnie. To, że to wiązanie jest zdelokalizowane, czyli ja się nakładam bocznie, ten orbital z sąsiadem z lewej, z sąsiadem z prawej, tworzy się ta chmura, ten pierścień taki elektronów, bardziej chmurą elektronów bym to nazywała, to to wiązanie nie ulega tak łatwo rozerwaniu. Bardzo ciężko rozerwać właśnie to wiązanie zdelokalizowane pi. Bardzo ciężko i dlatego węglowodory aromatyczne w swoich właściwościach przypominają alkany, czyli nasycone węglowodory. I zobaczcie, konsekwencją tego jest to, że benzen, tak jak właśnie węglowodory nasycone, czyli alkany, nie odbarwia wody bromowej ani manganianu 7 potasu. Czyli bardziej w tych właściwościach przypomina węglowodory nasycone.
I teraz, no to <laughs> tak podsumowując, czym są te węglowodory aromatyczne, jakie właściwości związek musi spełnić, aby do takich związków go zaliczyć. Po pierwsze, musi mieć budowę pierścieniową, ale to za mało. Musi zawierać wiązanie zdelokalizowane pi, które łączy wszystkie atomy tworzące pierścień. I tutaj jeszcze trzecia rzecz, spełnia tak zwaną regułę Huckla. Posłuchajcie, ta reguła Huckla brzmi następująco. Liczba elektronów pi równa się 4n plus 2. To jest taki śmieszny wzór, dlatego że my wyliczamy, posłuchajcie, n-kę. Liczbę elektronów pi nie. Na przykład dla benzenu jest to 6, prawda? Dla benzenu on ma 6. I teraz to n musi nam wyjść albo liczbą naturalną, czyli co? To są liczby 1, 2, 3, całkowite bez zera. I jednocześnie ta NK pokazuje nam, ile jest pierścieni aromatycznych w związku. Czyli gdybyśmy mieli dla benzenu 6 równa się 4n plus 2, to n wyjdzie nam 1 i benzen rzeczywiście ma jeden pierścień aromatyczny w swoim związku. Jeśli chodzi o właściwości benzenu, bezbarwna ciecz o charakterystycznym zapachu, nie rozpuszcza się w wodzie tak jak wszystkie węglowodory, o gęstości mniejszej od wody. Spala się silnie kopcącym płomieniem, dlatego że tam jest duża zawartość węgla w stosunku do całej masy cząsteczki, dlatego tutaj spalanie do węgla i wody, spalanie niecałkowite głównie zachodzi. Jest substancją trującą, rakotwórczą, ale posłuchajcie, ten pierścień aromatyczny, on na przykład jest w większości, no, jakiejś części leków, na przykład w kwasie acetylosalicylowym, więc tutaj ma ogromne znaczenie dla nas. I teraz idziemy dalej, już bardziej chemicznie patrzymy. Znowu patrzymy na homologii benzenu. Przypomnę homolog, czyli to jest związek, który różni się o grupę CH2 czy wielokrotność tej grupy CH2. Najprostszym homologiem benzenu jest metylobenzen, zwany także toluenem. Tą nazwę używamy tylko, kiedy mamy tylko i wyłącznie grupę CH3 jako podstawnik w naszym benzenie. Gdy ma więcej podstawników, już tej nazwy nie używamy. Nie jest to wskazane przynajmniej. Ktoś powie, no ale jak grupę CH2? Pamiętajcie, że my, gdy rysujemy benzen w tym wzorze tak zwanym Kekulego uproszczonym, nie rysujemy wodorów. Te wodory tutaj są, ale my ich nie widzimy. Czyli w miejsce jednego wodoru przyszła grupa CH3, czyli w sumie różni się o grupę CH2. To jest najprostszy homolog benzenu. No dobra, popatrzmy teraz, jeżeli dołożymy jeszcze jedną grupę CH3, będzie się to nazywać 1,2-dimetylobenzen, czyli benzen nam tworzy ten łańcuch główny.
Ale jeśli sobie popatrzę na ułożenie tych dwóch podstawników względem siebie w cząsteczce benzenu, to co się okaże? Że ja mogę mieć jeszcze jedno ułożenie 1,3 dimetylobenzen, ale również 1,4 dimetylobenzen. Może byśmy mieli jeszcze 1,5 i 1,6? Nie, bo to by były te same cząsteczki, tylko odwrócone o 180 stopni, więc tutaj więcej nie ma możliwości dla dwóch podstawników. I teraz tak, one oczywiście są względem siebie izomerami, ponieważ mają taki sam wzór sumaryczny, inną budowę, inną nazwę, ale jeszcze jedną rzecz chciałabym Wam powiedzieć. To ułożenie 1,2 dwóch podstawników nosi nazwę orto. I teraz ten przedrostek orto, czasem pisane samo o myślnik ksylen na przykład, w tym przypadku jakby jest już mniej używane, ale w zadaniach spotkacie się z tym nazewnictwem orto, meta, para, więc ja bym tutaj całkowicie nie rezygnowała, tylko widziała, że podstawienie dwóch względem siebie w pozycji 1, 2 to jest nazwa orto tego ułożenia tych podstawników. Ksylen to nazwa zwyczajowa, kiedy do benzenu są przyłączone dwie grupy metylowe, więc dawniej nazwalibyśmy to ortoksylenem. Uwaga, ułożenie 1,3 to pozycja meta, więc mam metaksylen, a ułożenie 1,4 to pozycja para, czyli paraksylen. I teraz jeśli chodzi o nazewnictwo. Najważniejsze, jeśli mamy do wyboru, no to jest zawsze pierścień aromatyczny, następnie cykliczny, a później jakiś pierścień, łańcuch, czy to nasycony, czy nienasycony. Kolejność wybierania łańcucha. No i spróbujmy coś nazwać. Czyli tak, to jest nasz łańcuch główny, to jest podstawnik. Ten podstawnik ma jeszcze podstawnik, więc jest tak zwanym podstawnikiem złożonym. Więc przypominam, podstawniki złożone zawsze w nawiasie. I teraz, no to jak nazwę ten podstawnik? Bromometylobenzen. Tu akurat nie ma żadnych cyfr, żadnych lokantów, dlatego że w benzenie jest tylko jeden podstawnik. Moglibyśmy nazwać jeden bromometylobenzen. Metyl, grupa metylowa ma też tylko jeden węgiel, więc nie muszę nazywać jeden bromometylo, bo nie ma innego węgla, nie ma innej możliwości. Więc taka nazwa najprostsza. Gdyby były te jedynki, posłuchajcie, to nikt za to punktu nam nie odbierze. To też będzie ok. Zobaczmy na nieco trudniejszy. Zobaczcie, to znowu jest łańcuch główny. Numeruję tak jak te wszystkie zasady, posłuchajcie, z alkanów, alkenów, alkinów teraz też przenosimy, czyli numeruję łańcuch główny tam, gdzie bliżej do podstawników. Jeżeli obojętnie, no to patrzę na alfabet. Pierwszy wymienię brom, to on ma cyfrę numer 1. Następnie ten będzie miał 2. 1 bromo, myślę, że to jasne. A tu jest podstawnik, który znowu też ma podstawnik. Przy węglu drugim jest grupa metylowa. Ten Butan podstawia się przez swój pierwszy atom węgla. Pamiętamy, że jak numerujemy takie podstawniki, to też od tej strony, gdzie są przyłączone do łańcucha głównego. A więc zobaczcie, 1 bromo, 2, nawias i teraz 2 metylo, butan 1 ylo, że przez pierwszy jest przyłączona ta grupa butylowa do benzenu. I mamy więcej, poćwiczymy w części zadaniowej. Natomiast jeśli mamy ten łańcuch alifatyczny, ma więcej niż 6 atomów węgla, tutaj spotkałam się z taką sugestią, żeby to benzen był podstawnikiem. A więc zobaczcie, tutaj mamy łańcuch alifatyczny, on ma 8 atomów węgla, ten benzen pełni rolę podstawnika, podstawnik od benzenu to niestety fenyl, czyli podstawnik od metanu metyl, od etanu etyl, a od benzenu fenyl. To ma znaczenie, to będzie przy alkoholach, wyjdzie dlaczego. Na razie musimy się nauczyć w ten sposób. Może być jeszcze taki podstawnik, posłuchajcie, bardzo popularny w starym nazewnictwie, benzyl, na przykład tutaj przy chlorze, to jest taka nazwa chlorek benzylu, więc po prostu jak spotkacie, żebyście wiedzieli, skąd to się wzięło. Taki podstawnik też funkcjonuje. Bardziej w tym starszym nazewnictwie, ale jak się spotkacie, żeby było jasne. I teraz tak, areny o skondensowanych pierścieniach, czyli łączę te pierścienie, dobra? Najprostszym jest naftalen. W naftalenie, zobaczcie, jest zawsze takie same numery, czyli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dlaczego te atomy tu węgla mają numer 9, 10? Dlatego, że one mają już 4 wiązania, czyli tam nie ma wodorów, tam już nic nie podstawię. Jeżeli popatrzę na wzór sumaryczny, to to nie są dwa benzeny, to nie jest C6H6 plus C6H6, nie. Tutaj zobaczcie, mam w sumie 10 tylko atomów węgla. Przy dziewiątym, dziesiątym nie ma wodorów, czyli w tych w sumie wodorów jest 8, C10H8. Teraz zobaczmy, jeżeli benzen ma C6H6, to naftalen nie jest jego homologiem, nie różni się o tą grupę CH2. Jak ja tu będę dodawać C7H8, C8H10, nie wyjdzie. A więc zobaczcie, wydawałoby się, że ten sam szereg, ale nie. A więc tutaj pamiętamy. Drugą rzecz musimy sprawdzić, czy to rzeczywiście jest węglowodór aromatyczny. Piszemy dla niego regułę Hückla. No to piszemy. Liczba elektronów pi równa się 4n plus 2. Ile on ma elektronów? Skąd ja mam to brać? Pamiętajcie, że to z ilości węgla. Każdy węgiel jest tu w hybrydyzacji sp2, ten co tworzy pierścień, i każdy z nich daje ten jeden elektron na orbitalu p nieshybrydyzowanym. Czyli mam 10 węgli, 4n plus 2, 8 równa się 4n, n wynosi 2. Czy n jest liczbą naturalną? Jest. I pokazuje mi jednocześnie, że mam tutaj dwa pierścienie aromatyczne i to się zgadza. Zobaczcie, ta cyfra jakby też nam to potwierdza.
A więc naftalen nie jest homologiem benzenu, ale jest węglowodorem aromatycznym. Tych pierścieni może być jeszcze więcej, natomiast uważam, że tyle nam wystarczy zgodnie z podstawą programową. Wystarczające to jest do tych wszystkich zadań, które nas czekają. Reakcje. Jak otrzymać benzen? Jest to tak zwany proces trimeryzacji acetylenu. Myślę, że się Wam kojarzy może z pojęciem polimeryzacja. Poli to jest dużo, tri, czyli trzy. Na tym samym, ten sam proces tutaj zachodzi, czyli pęka jedno wiązanie. Trzy takie cząsteczki łączą się ze sobą i po prostu powstaje cząsteczka benzenu. Sumarycznie nam się wszystko zgadza. Bardzo prosta reakcja otrzymywania do zapamiętania. I teraz tak, zobaczcie, to co mówiłam na początku. Reakcjami charakterystycznymi dla benzenu są reakcje substytucji, czyli to, co było przy alkanach. W alkanach mieliśmy substytucję rodnikową, jak będzie tu zobaczymy, ale popatrzmy. Benzen plus fluorowiec. Jeżeli tu mam chlor, to wtedy katalizator to będzie AlCl3 lub FeCl3 lub Fe. Gdybym wzięła brom, byłoby AlBr3 lub FeBr3 lub żelazo. I teraz w miejsce jednego wodoru, tu wszędzie są wodory, pamiętajcie, w miejsce jednego wodoru wchodzi chlor, podstawia się w miejsce wodoru, wyrzuca nam ten wodór produktem ubocznym HCl. Jest ok, ale zobaczmy teraz tak. Jeżeli ja mam toluen, czyli metylobenzen, no i teraz podstawia się ten chlor w obecności odpowiedniego katalizatora, bo gdyby było światło, to by się tu podstawił. To też pamiętajcie. Światło to do rodnika alkilowego, FeCl3, AlCl3, żelazo do benzenu. To też często o to się pytają, też będziemy ćwiczyć. I teraz zobaczcie, no to otrzymuję tu w pozycji 1,2, w pozycji 1,3 i w pozycji 1,4. To są wszystkie możliwe położenia dwóch podstawników w benzenie względem siebie. Na chwilę musimy tutaj odejść od tej reakcji i powiedzieć sobie, że jest coś takiego jak podstawniki. Podstawniki dzielimy na podstawniki pierwszego rodzaju, które kierują w pozycję 2 i 4 względem siebie, czyli w pozycję orto i para. Czasem jest wygodnie mówić orto i para. Zawsze ta pierwsza sąsiad to jest pozycja orto, kolejny meta i kolejny para naprzeciwko, ale pozycja 2, 4. I teraz mam też podstawniki drugiego rodzaju, one kierują w pozycję 3 względem siebie, czyli jest to pozycja meta. Tych podstawników nie musimy się uczyć, one są w tablicach, tutaj mamy te podstawniki.
Natomiast posłuchajcie, ja bardzo polecam nauczyć się tych, które tutaj zaznaczyłam. One pojawiają się najczęściej. Oczywiście zawsze możecie do tablic sięgnąć, ale dopóki tych zadań jest tak dużo na maturze, że my ścigamy się nie tylko ze swoją wiedzą, ale i z czasem, to jest po prostu oszczędzamy czas. Tutaj RK oznacza metyl, etyl, propyl, tak? Rodniki alkilowe. Tu najczęściej o to też się uczniowie pytają. Naprawdę warto zapamiętać te zaznaczone. A więc zobaczmy, myśmy mieli grupę metylową, czyli jest to podstawnik pierwszego rodzaju, ta RK. On jest podstawnikiem pierwszego rodzaju, czyli kieruje w pozycję 2 i 4 względem siebie, orto i para, więc to są produkty główne. I my tylko, tak jak w Zajcewie, tak jak w Markownikowie, piszemy tylko produkty główne, tak tutaj przy benzenie też musimy znać te reguły. I kolejna reakcja, reakcja nitrowania. Jest to reakcja naprawdę taka, która odróżnia benzen od nawet alkanów. Działamy tutaj tak zwaną mieszaniną nitrującą, czyli stężonym kwasem HNO3 i H2SO4, gdzie H2SO4 pełni rolę katalizatora. Podłącza się grupa NO2 i ten nitrobenzen, co jest charakterystyczne, jest żółtą cieczą o charakterystycznym zapachu gorzkich migdałów. I teraz tak, no takiej reakcji nie ulegają alkany, reakcji fluorowcowania jak najbardziej, tutaj tylko benzen. I na przykładzie tej reakcji nitrowania chciałabym Wam omówić mechanizm substytucji dla benzenu. Jest to substytucja elektrofilowa, czyli zobaczcie, znamy już substytucję rodnikową, addycję elektrofilową, a teraz jeszcze substytucję elektrofilową. I teraz zobaczmy kolejne etapy tutaj tego. Najpierw jest wytworzenie elektrofila. Skąd on się nam wytwarza? Reaguje ze sobą mieszanina nitrująca, czyli substrat reaguje z katalizatorem. Wydziela się NO2+, HSO4- i H2O. No i to tak trzeba umieć. Ale ja bym nie chciała, żebyście się uczyli na pamięć, żebyś ty się uczył na pamięć, tylko żebyś zobaczył, skąd to się wzięło. Kwas HNO3. Zabieram mu OH-, a więc zostaje NO2+. Kwas H2SO4. Zabieram mu H+, a więc zostaje HSO4-. To na czerwono tworzy mi wodę. A więc mam NO2+, HSO4-, elektrofil, przypominamy sobie, jest to kation, szuka ładunku ujemnego, lubi elektrony, szuka gdzieś tych elektronów. A więc drugi etap to jest atak elektrofila na cząsteczkę benzenu. No więc ten elektrofil atakuje benzen. I teraz dlaczego on atakuje benzen? Przecież benzen jest obojętną cząsteczką. Gdzie tam elektrony wolne, które on mógłby sobie przyłączyć? Posłuchajcie, Tam jest chmura elektronów nad płaszczyzną cząsteczki i pod płaszczyzną cząsteczki mamy chmurę elektronów ze zdelokalizowanego wiązania pi. Więc tam właśnie zawsze każda substytucja do benzenu to będzie substytucja elektrofilowa. Dlatego właśnie ze względu na tą chmurę elektronów. I zobaczcie, NO2 podłącza się, tutaj jest H, więc on tak go tutaj chce wyrzucić, podstawić się w końcu do substytucja. Jest to produkt przejściowy, czasem zapisywane tak, czasem ten pierścień jest takim plusikiem, że przerwany jest tam, że zaburzony jest ten ładunek, ale ostatecznie ten H+ przejmuje ten ładunek dodatni i mamy już nitrobenzen. I zobaczcie, ostatni etap, odtworzenie katalizatora. Ten H+ połączy się z tym HSO4- i odtworzy się katalizator. Przypomnę, katalizator bierze udział w reakcji, ale przed i po reakcji wygląda tak samo, więc właśnie tutaj mamy doskonały przykład działania takiego katalizatora. Posłuchajcie, jeszcze reakcja alkilowania, czyli mam benzen, chcę otrzymać toluen, chcę wprowadzić ten rodnik alkilowy, metyl, etyl, propyl, propan 2-ylo, jakkolwiek. <clears throat> Jak to zrobić? Działam chloropochodną. To może być oczywiście brom, tutaj będzie FeBr3, może być jod, AlI3. Działam i teraz zobaczcie, ta grupa CH3 się podłącza w miejsce, podstawia w miejsce wodoru, ten wodór łączy się z HCl. Czyli taki sam katalizator jak przy fluorowcowaniu i mamy właśnie grupę metylową, metylobenzen, czyli toluen i katalizator odpowiedni, muszę o tym pamiętać. Jeżeli chodzi o reakcję addycji. Reakcja addycji, no bo mamy te wiązania podwójne. Powiedzieliśmy, że benzen przypomina węglowodory nasycone. Natomiast no, ma tutaj te nałożenie się boczne orbitali, więc te reakcje addycji zachodzą bardzo trudno, w odpowiednich warunkach. I zobaczcie, tak jak mieliśmy addycję do alkenu i alkinu, wodoru, czyli H2, Cl2, H2O, HCl, <clears throat> tak tutaj my mamy tylko wodory i fluorowce, czyli H2, Cl2, Br2 i 2. Dlatego, że posłuchajcie, tylko takie homoatomowe cząsteczki mogą się tutaj podłączać, a więc może być addycja wodoru i uwaga, jeśli pęka wiązanie, to pękają wszystkie. Nie może pęknąć, nie może się obrócić gdzieś ten jeden orbital tak i być przerwana ta chmura, nie ma opcji, więc wszystkie, czyli z C6H6 otrzymamy C6H12. Tu oczywiście wszędzie po dwa wodory, tu było po jednym. Jeżeli chodzi o addycję na przykład chloru czy bromu, tutaj tak samo, pamiętajcie, pęka wiązanie, czyli tu się przyłączy chlor i tu, i dla każdego tak samo, więc otrzymam taką cząsteczkę, która się będzie nazywać 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muszę dać te cyfry.
6 podstawników, heksa, chloro, cykloheksan. No muszę dać te cyfry, bo tutaj mogłyby być przy każdym węglu po 2 chlory, czyli mogło być 1, 1, 2, 2 na przykład, nie? Więc musi być, tutaj nie ma możliwości, żeby jakoś przed tym uciec, ale to są tylko te dwie reakcje addycji. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Zapraszam teraz do części zadaniowej.